Witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj Dobra. Przywita Was pan kolega. <laughs> Ma on bardzo fajne miejsce na przyczepce. Jedziemy po cegiełki dzisiaj. Yanmar.
No jedziesz.
Jakie ładne chłopaki po wojnie urosli.
Dobra. Słuchajcie, to będzie chyba najbardziej oporowa akcja na kanale. <laughs> Panowie, jedziemy. Yanmar powinien być na luzie, żeby nie odjechał. Nie chce mi się sprzęgła trzymać. No i odpala, kurde. Niech się grzeje silnik. Patrzcie, jak bezpieczniki fajnie działają, nie? Woda się grzeje, paliwa nie ma. Tak przynajmniej pokazuje ten wyświetlacz. Ale silnik jest całkowicie zimny, a paliwa jest praktycznie full. Więc no, bardzo fajny traktorek, bardzo działający, bardzo świetnie działa, słuchajcie. Słuchajcie, no i co, no, dziadek się już pakuje. Chłopaki, jedziemy?
Jedziemy.
Jedziemy. Ojej, oj, wolne biegi były.
Ej, co to za kierowca tak szarpie? Delikatnie rusza.
Bo mi się wolne biegi przełączyły.
Kierowca. On, jak on szarpie,
No jak on szarpie?
Co?
To nie tak, że w ogóle nie szarpie. Dobra, jedziemy. Franek, weź się pokaż! <laughs> Wywozimy dzieci do lasu. Znaczy nie tylko dzieci. <laughs>
Cześć, Leszek! No tutaj na działkę!
Już dojeżdżamy na miejsce. Są chłopaki. <laughs> O, są chłopaki też w lusterku. No i ja mam taki pewien plan na kosteczki. Ale to zaraz. Bo my już te bloczki, wiecie, rozebraliśmy, teraz kostki polbrukowe te, wiecie. No. Niski poziom baterii. Jak przystało na iPhone'a.
A nie, po prostu
Aha, i nie masz ładowarki.
No, nie mam ładowarki, bo mam.
Kurczę blade, no nie nagramy.
No to coś. Aha, to dobra, wyłączę, wyłączę.
Co tam?
Dobra.
Będziemy.
Zostaw ten biedny telefon.
Jest Karol kablem.
Nie, Franek. Dobra. Ładujemy już rzeczy.
Jest nawalone, nawalone jest towaru.
Już nawalone towaru.
Nawalone jest towaru, ale pójdzie.
No, tu jeszcze największy towar. <laughs> Tutaj będzie siedział pan, ten pan.
Pan towar.
Chwila, dajmy ci krzesełko. Patrzcie, na czym on siedzi, jaki kurde luksus ma.
Luksus. Lexus.
A ja muszę siedzieć na Yanmarze i Nie.
Jak chcesz, to ja mogę się zmienić.
Tak, zmień.
No.
No tak, żeby Franek mi znowu skrzynię spalił w Yanmarze. Jesteś za tym, dziadek? Jesteś, dziadek, za tym?
Ale co?
Ale...
No, żeby Franek mi znów skrzynię w Yanmarze spalił?
O co chodzi?
Czy ci nie... Czy ci to nie przeszkadza?
O co chodzi? O co chodzi?
Ale... <laughs> Franek! Franek, ty tam nie kombinuj.
Jak to się włączało?
A w sumie zaraz ci pokażę i tak. Dobra. Patrz, to musisz pociągnąć tam.
Okej. Jest Karol kablem.
Okej, dziękuję.
Okej.
No i opór.
No i zabieram ci kluczyki. Bo z tobą jak dziecko, kurna. Słyszałeś o tym siedmiolatku, co ukradł rodzicom ten samochód, żeby
Dobra, tu.
dojechać do McDonalda?
Mhm.
No. Siedmioletnie dziecko dojechało, a ty kurde byś spalił skrzynię.
Najpierw kartonik, żeby na karton.
Dobra, ładujemy. Jeszcze towary takie młotkowe.
Najpierw karton na ten. Najpierw karton na podłogę i na karton ładujemy żelazko.
Aha. A gdzie ty chcesz ten w ogóle właśnie położyć ten karton?
Na podłogę.
No, a gdzie ty masz tu miejsce?
Tutaj.
Aha, pod sobą, okej. Aha, no w sumie okej, no.
No, tutaj może być. Dobra.
Tak, bo Franek się zegnie, a ty i będziesz pod tobą, dziadek, będą narzędzia. No i dobra.
Narzędzia będą podane. O, tutaj.
Dobra, słuchajcie. Patrzcie, jak resory siadły. Może będzie w montażu pokazane, jak były na początku. A teraz są tak siągnięte. Więc no, jest opór.
Dobra.
Ciekawe, jak Yanmar pójdzie. Powinien chyba bez problemu, nie? O, właśnie, jakąś miniaturkę jeszcze zrobić.
Jest Karol Kabum.
Tutaj jeszcze, patrzcie. Jak wszyscy już usiedli, to tak wyglądają resory. A tak wygląda zestaw. Z załadunkiem <laughs> pełnym.
No i dwójeczką.
<laughs> Trójeczką.
Nie, trójeczką nie.
Trójeczką.
Tutaj po trochu. Wtedy mieliśmy o wiele mniej.
Ostatni ten filmik, co Karol nagrał, to tak dużo tych wyświetleń zrobił.
No. Dwójeczka.
Już jesteśmy na miejscu. Rozładunku raczej wam nie pokażę, bo to już będzie za nudne. A więc ja teraz będę cofał.
O, już.
To na to miejsce to wtedy wjedziesz tam. I do tej strony. Jeszcze, jeszcze, jeszcze.
Taczka trochę przeszkadza.
Nie, dobrze, dobrze. Okej.
Patrzcie, jak resory siadły.
Jeden nam ten.
Udało się dojechać. Rozładunku, tak jak mówiłem, nie będę wam pokazywał, bo to by było za nudne. Wiem, że za trochę długi filmik, a akcji zbyt dużo nie było, bo tylko jedna, ale... Dobranoc, panowie. Dobranoc.
Kochani, lecimy. Już jesteśmy na lotnisku. I pomału odlatujemy. Odlot!